Święty Jan Maria Vianney, proboszcz z Ars. Kazanie sześćdziesiąte ósme. O grzechu odnawiającym mękę Chrystusa. Czy można sobie wyobrazić większą zbrodnię niż ta, którą popełnili Żydzi, skazawszy na śmierć Syna Bożego, którego oczekiwano cztery tysiące lat, który wzbudzał podziw proroków, który był nadzieją patriarchów, pociechą sprawiedliwych, rozkoszą nieba, skarbem ziemi, szczęściem wszechświata? Czy im boski Zbawiciel wyrządził jakąś krzywdę? Czy nie czynił im dobrze? Czy nie przyszedł uwolnić ich spod tyranii czarta? Czy nie chciał pojednać ich z Ojcem i otworzyć bramy niebieskie zamknięte na skutek grzechu Adamowego? Do czego nie jest zdolny człowiek zaślepiony namiętnością? Piłat zostawił Żydom do wyboru Jezusa albo Barabasza, który był słynnym opryszkiem. Tłuszcza żydowska domagała się uwolnienia zbrodniarza i złodzieja, a żądała śmierci Jezusa Chrystusa, który był samą niewinnością, co więcej ich odkupicielem. Jak sromotne poniżenie spotkało Chrystusa. Ale nie dziwmy się temu, bo my podobny czynimy wybór, ilekroć grzeszymy, bo nad Jezusa Chrystusa przedkładamy namiętności i złe skłonności. Żydzi raz tylko ukrzyżowali Chrystusa, jedną tylko mieli Kalwarię, a teraz tyle krzyży zgotowanych jest dla Syna Bożego, ile się znajduje grzesznych serc na świecie. W męce Jezusa Chrystusa widzimy, jak opuszczają Go uczniowie. Widzimy porównanie Zbawiciela z niegodnym złoczyńcą. Widzimy Jego wyszydzenie jako teatralnego króla, wreszcie przybicie do krzyża. To wszystko świadczy, jak bolesną i upokarzającą była śmierć Zbawiciela. A przecież między chrześcijanami Jezus Chrystus codziennie doznaje jeszcze bardziej bolesnych zniewag. Wiecie, że apostołowie opuścili Jezusa Chrystusa. Była to może najdotkliwsza rana dla Jego boskiego serca.
A przecież niezliczona liczba chrześcijan codziennie odnawia tę głęboką ranę. Ilu to wstydzi się swej wiary i wypiera się Jezusa Chrystusa, choć przez Chrzest Święty stali się dziećmi Bożymi i uczniami Chrystusa. Lękają się względów ludzkich, lękają szyderstw i pogardy ze strony wolnomyślnych. Zapierają się Boga, kiedy opuszczają modlitwy poranne lub wieczorne i mszę świętą w niedzielę i święta, kiedy nie przystępują do sakramentów świętych. O Panie, jak mała liczba tych, którzy z Tobą idą aż na Kalwarię. Przewidywał to Jezus Chrystus w czasie swojej męki. Na Golgotę szła za Panem Jezusem Jego matka i apostoł Jan. Inni uczniowie, pomimo niezliczonych dobrodziejstw, rozpierzchli się, chociaż zapewniali, że nigdy nie zaprą się Chrystusa, jak to uczynił święty Piotr. Tak samo wielu chrześcijan postępuje pomimo najgorętszych postanowień. Gdy spotka ich jakieś nieszczęście, gdy spotka ich oszczerstwo, nieco dłuższa choroba, zaczynają przeklinać i złorzeczyć rządom opatrzności. O Boże, jak wielu znajduje się zbiegów w szeregach wiernych. Po czym możemy poznać, że postępujemy za Jezusem Chrystusem? Po ścisłym zachowaniu przykazań. Czy modlimy się na klęczkach rano i wieczór w tym celu, by podobać się Bogu i zbawić duszę? Czy nie czynimy tego z pewnej rutyny i przyzwyczajenia, bezmyślnie i z roztargnieniem? Czy na mszy świętej zachowujemy się pobożnie, pamiętając, że tu Chrystus zstępuje na nasze ołtarze? Zastanówcie się, czy nie przeklinaliście, czy nie mówiliście nieskromnie, czy szanowaliście ojców, czy w ogóle wszystkie spełniliście przykazania boskie i kościelne, bo na tym polega naśladowanie Chrystusa. Gdybyśmy byli wiernymi Bogu na wzór Matki Najświętszej, nie lękalibyśmy się ani świata, ani czarta. Bylibyśmy gotowi oddać wszystko, nawet swoje życie, jak to uczynił święty Wawrzyniec męczennik za prześladowania chrześcijan przez Waleriana. Kiedy ten cesarz pytał go o skarby kościelne, pokazał mnóstwo zgromadzonych kalek, ślepych, chorych, trędowatych, mówiąc, że to jego skarby kościelne.
A gdy go skazano na śmierć i pieczono na rozpalonej kracie, zachował do ostatniej chwili wesoły umysł, jak gdyby spoczywał na różach. Nie tylko opuszczamy Jezusa Chrystusa jak apostołowie w czasie męki, ale co gorsza, wyżej stawiamy Barabasza niż ukrzyżowanego Zbawiciela, bo idziemy za światem i jego namiętnościami. Może przyjęliśmy go niedawno w komunii do serca, a wnet pod wpływem namiętności przenosimy nad tego Króla Chwały już to chwilową przyjemność, już to podły interes i zysk niesprawiedliwy. Częstokroć mieliśmy do wyboru albo iść za głosem sumienia, albo namiętności. I w tej walce wewnętrznej zagłuszyliśmy w sobie głos Boży i kierowaliśmy się jedynie złą skłonnością. Sumienie, które jest naszym sędzią, odzywa się do nas: co chcesz uczynić? Oto z jednej strony przyjemność, z drugiej zaś Bóg. Obydwum nie możesz równocześnie się podobać. Za kim się więc oświadczysz? Albo Boga trzeba się wyrzec, albo przyjemności. Niestety naśladujemy wtedy Żydów, dajemy pierwszeństwo Barabaszowi, czyli namiętnościom. Nie zważamy wcale na niepokój wewnętrzny, zapominamy o Bogu, o wieczności. Gubimy nieszczęśliwą duszę, krzyżujemy na nowo Boga, bo namiętność mówi: niech stanie się co chce, z mą duszą i Bogiem, bylebym tylko sobie dogodził. My zdajemy się być nawet gorszymi od zaciekłych Żydów, którzy dali pierwszeństwo Barabaszowi, człowiekowi moralnie bardzo upadłemu. Grzeszący chrześcijanin zamiast wybrać Boga, idzie za pychą, woli zemstę, nienawiść albo nieczystość. To znowu stawia na pierwszym miejscu obżarstwo, napoje rozpalające, niesprawiedliwy zysk kilkunastu czasem groszy, bezwstydne spojrzenie lub wstrętny uczynek. Wobec tego Bóg Najświętszy idzie w poniewierkę. Jaka nas kiedyś spotka hańba, kiedy pokaże Chrystus, komu przed Nim dawaliśmy pierwszeństwo? Jak możemy ścigać z taką zaciekłością Boga, który nas tak umiłował?
Święci dokładnie znali wielkość i szkaradę grzechu i woleli ponieść najokropniejsze męki, niż ciężko obrazić Pana Boga. Świętej Małgorzaty, która była chrześcijanką, zapiera się własny ojciec, znamienity kapłan pogański, katuje ją, a wreszcie wydala z domu. Biedna wygnanka prowadzi tułacze życie. Ukrywa się u swej piastunki, która w jej serce wpoiła zasady chrześcijańskie. Prefekt Olibrius pragnie Małgorzatę dla jej piękności pojąć za żonę, lecz wpierw chce ją skłonić do zaparcia się wiary. Mężna chrześcijanka nie myśli tego uczynić, śmiało odpowiada, że nie lęka się katów. Olibrius każe ją okropnie chłostać, a ona mówi, że dla znikomych dóbr nie porzuci Boga, nie wyprze się Jezusa Chrystusa, swego oblubieńca. Gdy wtrącono ją do więzienia, nie ulękła się nawet ducha piekielnego, który ją straszył, przybrawszy potworną postać. Wzmocniona na duchu niebiańskim widzeniem, ginie z radością śmiercią męczeńską, bo na rozkaz okrutnego tyrana ścięto świętą dziewicę. Czy idziemy za przykładem Małgorzaty i innych nieustraszonych wyznawców pańskich? Powiedzieliśmy, że Jezusa Chrystusa wyszydzała hołota żydowska i żołdacy rzymscy, że się z nim tak obchodzili, jak z teatralnym królem. Zarzucono mu bowiem na plecy podły płaszcz szkarłatny, włożono do jego ręki trzcinę jako berło, a na święte skronie wtłoczono cierniową koronę. Kohorta żołnierzy szydziła sobie z Chrystusa, znieważała go, klękała przed nim na kolana ze śmiechem. Wyrywano mu z ręki trzcinę i uderzano go nią w głowę. Ach, w jakim stanie znajduje się ten, przed którym drżą aniołowie niebiescy. Co za bolesny widok, jak ohydna bezbożność. Pomimo tego Jezus Chrystus jest spokojny, nie mści się na tych zuchwalcach, chociaż jako Bóg mógł obrócić ich w niwecz. Cierpi spokojnie i z ochotą umiera dla naszego zbawienia, bo nas nieskończenie miłuje.
Za naszych dni ogromna liczba chrześcijan podobnie wyszydza Jezusa Chrystusa. Przychodzą do kościoła na adorację i jak się tu zachowują? Zaledwie trochę zginają kolano, całkowicie uklęknąć nie chcą nawet w czasie podniesienia i błogosławieństwa Najświętszym Sakramentem. Wobec utajonego Króla Królów i Pana nieskończonego majestatu śmieją się młodzi i lekkomyślnie w kościele rozmawiają, rzucają na wszystkie strony oczyma. Nie chcę mówić o tym, co się dzieje w ich sercu, jakie tam wstrętne roją się myśli i pragnienia. Nie biorą ze sobą ani książki, ani różańca, nie wiedzą, co robić w czasie mszy świętej i nudzą się. Jaką zniewagę i wzgardę wyrządzają ci, Panie, ludzie właśnie w tej chwili, kiedy im otwierasz wnętrze miłosierdzia. Żydów znieważających Boga człowieka usprawiedliwia przynajmniej nieświadomość. Gdyby poznali, nigdy by Pana chwały nie ukrzyżowali. A co nas może usprawiedliwić? My dobrze wiemy, że na naszych ołtarzach obecny jest Jezus Chrystus, a przecież nie chcemy oddać Mu należnej czci. Znieważamy Go i obrażamy. Gdyby chrześcijanie nie stracili wiary, wchodziliby do świątyni ze świętą bojaźnią, opłakując gorzko swe grzechy. To znowu plują na twarz Jezusową przez strojenie i upiększanie swoich głów. Pychą zaś jak cierniem na nowo go koronują, biczują srogo uczynkami bezwstydnymi, zabijają świętokradztwami i trzymają przybitego na krzyżu, bo nie chcą porzucić grzechu. O Boże mój, ilu mamy Żydów między chrześcijanami? Na myśl o tym, co się działo z Chrystusem na Golgocie, kiedy go nawet opuścił Ojciec Przedwieczny, dobrego katolika ogarnia święta trwoga. A ja powiadam, że u stóp naszych ołtarzy spotykają Jezusa Chrystusa daleko większe zniewagi niż na górze Kalwarii. Ile tu złych spowiedzi, ile niedbalstwa w słuchaniu mszy świętych, ile świętokradzkich komunii. Gdybyśmy mieli należyte pojęcie, kim jest Jezus Chrystus, nie znieważalibyśmy Go w Kościele, jak mówi święty Bernard.
Zasmucamy bowiem Zbawiciela, kiedy jesteśmy w Kościele roztargnieni, zajmujemy się rzeczami doczesnymi, z mniejszą skromnością tutaj się zachowujemy niż w domach magnatów ziemskich. Światowe niewiasty i dziewczęta u stopni ołtarza roztaczają swą próżność, ściągają ku sobie spojrzenia, dla siebie kradną niejako cześć i pokłon należne samemu Bogu. Najmilsi, Stwórca jest cierpliwy, przyjdzie jednak kiedyś kolej na Jego zemstę, nadejdzie wieczność. Żalił się niegdyś Pan na swój lud wybrany, że jest mu niewierny, że zniesławia Jego święte imię. Co powiedziałby do nas, kiedy dużo gorzej czynimy, kiedy nie tylko znieważamy Jego imię przysięgami, przekleństwami istnie piekielnymi, ale także poniewieramy najświętszym ciałem i przenajdroższą krwią Jego Syna. Synu Boży, do czegoś doszedł. Niegdyś miałeś tylko jedną kalwarię, a obecnie masz ich tyle, ilu na świecie złych chrześcijan. Jaki stąd wniosek, że jesteśmy bardzo niewdzięczni, skoro sprawiamy tyle cierpień Zbawicielowi, który ukochał nas tak bardzo. Nie zadawajmy już śmierci Jezusowi Chrystusowi przez nasze grzechy. Niech On w nas żyje, a my w Nim i w Jego łasce. Wtedy będzie nam dobrze, bo otrzymamy nagrodę wraz z tymi, którzy za życia unikali grzechu i spełniali dobre uczynki w celu podobania się jedynie Bogu. Amen.